Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie. Tamtego grudniowego dnia świat patrzył na polski Sejm, a dokładnie na gaśnicę w ręku jednego z posłów. Nie patrzył na polski Sejm, choć tak byśmy pewnie chcieli, żeby przypomnieć sobie o tym, że najwięcej w nowoczesnej historii Polski Polaków wybrało większość i daje, daje nadzieję na zmianę. Patrzył dlatego, że komuś przyszło do głowy zrobić skandal. Tym kimś był poseł Braun. Czy to był jeszcze jeden szalony czyn jakiegoś mikronerona, który chciał coś podpalić, żeby na niego zwrócili na całym świecie uwagę? A może za tym jest coś więcej? Chodziło o to, żeby jeszcze raz zwrócić uwagę na Polskę w kontekście negatywnym, żeby zagrać antysemityzmem, żeby uderzyć w naszą polską tradycję. Nie przypadkiem, nie przypadkiem zapalamy tutaj także świece chanukowe. Nie przypadkiem wisi tutaj krzyż. Bo my wiemy, skąd jesteśmy. Bo my wiemy, że w naszym kochanym kraju, na tej ziemi, w czasie Chanuka wielokrotnie świętowali nasi bracia Żydzi. I chcemy się odwołać do tej tradycji. I ktoś przychodzi, jak ten mikroneron z gaśnicą, żeby w tym kontekście była postrzegana Polska. I ten wniosek jest o tym, że my chcemy takim ludziom powiedzieć nie. My dobrze znamy historię. My wiemy, że trzeba reagować od razu. Nie bawić się, nie pomniejszać, nie tłumaczyć, nie dywagować. Trzeba powiedzieć twardo nie takim ludziom. I mówię to także jako polityk centrowy, prawicowy, konserwatywny. My powinniśmy być szczególnie przekonani, tak panie i panowie z Konfederacji. Tym się różnimy od rewolucjonistów, że nie chcemy biegać z gaśnicą jak szaleńcy, tylko chcemy powiedzieć tak, zgadzamy się na różnorodność, zgadzamy się na pluralizm. Doskonale to rozumiemy, bo wiemy, gdzie jesteśmy i wiemy, skąd żeśmy tutaj przyszli. I te, ta dzisiejsza debata jest o tym, panie i panowie. Dokła-, dokła-, dokładnie o tym. Ona jest o tym. I ona jest o, o postawie. O tym, jak reagujemy i kiedy reagujemy. Bo nasz obowiązek wobec wszystkich zjawisk historii, które zaczęły się od jakiegoś jednego gościa, który coś tam sobie niby spalił, jak mówili. Tak, to się zawsze tak zaczyna.
I wtedy trzeba zareagować i potępić. Obowiązkiem polityka jest przede wszystkim powiedzieć nie, wyciągnąć konsekwencje i dać jasny sygnał, że się na to nie zgadzamy. I w tym sensie jest to także debata nad politycznym sumieniem Krzysztofa Bosaka. Czy właściwie zareagował? I w dzisiejszym głosowaniu my to będziemy oceniali. Ale istotą tej dyskusji jest postawa, w której ktoś przedstawia się jako patriota, a wali jak w bęben w reputację Polski na świecie. My się na to nie zgadzamy. Bo spowodowaliście tym czynem i waszą niejednoznaczną reakcją, że Polska dostała uszczerbku, doznała uszczerbku, tak jak doznawała ze względu na to, co wyprawiała poprzednia pisowska koalicja. I chciałbym wam z tej mównicy powiedzieć, po to się zdecydowałem wystąpić. Niech każdy z nas ma poglądy, jakie chce, ale niech szanuje naszą polską tradycję i niech nie wystawia Polski na pośmiewisko. I pamiętam doskonale ten moment, gdy zobaczyłem te obrazki z posłem Braunem w tym szaleństwie zaprogramowanym z tą gaśnicą. I pomyślałem, że nie chcę, żeby ktokolwiek, gdziekolwiek na kuli ziemskiej myślał, że on to robi w imieniu polskiego parlamentu, w imieniu Polski. I powiem panu więcej. Pomyślałem także o wybitnej rodzinie Braunów. Począwszy od przewodniczącego Rady Jedności Narodowej, Juliusza, Bra- Juliusza Brauna, Jerzego Brauna, przewodniczącego. Pomyślałem, że nie mogę się na to zgodzić. Także, także ze względu na tę tradycję. Bo w przeciwieństwie do pana wiem, o czym mówię. I wiem, co nawyprawiał pan Braun. I wiem, jak bardzo ważne jest, żebyśmy w dzisiejszym głosowaniu pokazali, że oczekujemy od nas wszystkich, jak tu siedzimy, od prawa do lewa, żebyśmy wobec takich sytuacji reagowali jak trzeba, wtedy, kiedy trzeba i bez światłocieni. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Zapraszam panią.